Jeżeli jesteście zmęczone szukaniem tuszu idealnego, który będzie miał bardzo dobry skład, to dzisiejszy filmik jest dla Was. Otóż dzisiaj przedstawiam Wam trzy tusze i już na wstępie mogę Wam powiedzieć, że każdy z nich nadaje się i robi z rzęsami to, co trzeba. Doskonale wiem, jak to jest z naturalnymi tuszami, z tuszami, które mają dobre składy. Najczęściej one po prostu na oczach się nie sprawdzają i nie robią z rzęsami totalnie nic. Doskonale to wiem, byłam w tym samym miejscu, dlatego też się nie poddawałam i moim celem było znalezienie tuszu z dobrym składem, ale taki, który się nadaje. No i słuchajcie, udało mi się, dlatego też dzisiaj dzielę się z Wami moimi zdobyczami. Mam tutaj tusz z PuroBio, tusz z Lily Lolo w czarnym opakowaniu oraz tusz z Lily Lolo w białym opakowaniu. To są dwie różne wersje. I po prostu tutaj bez żadnych ceregieli. Moim numerem jeden jest ten czarny tusz w czarnym opakowaniu z Lily Lolo. Używam go już naprawdę bardzo, bardzo długo i to, co dziewczyny mogę Wam powiedzieć, to to, że ja jako kobieta, jako dziewczyna, która maluje rzęsy, jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Przede wszystkim absolutnie nie robi żadnego efektu pandy, nie kruszy się, pozostaje cały dzień na rzęsach i no tutaj nie ma w ogóle żadnych negatywów. To jest mój tusz numer jeden przede wszystkim dlatego, że otwieram go i nakładam na rzęsy raz, dwa i, i zrobione, gotowe. Chwila, moment, nie muszę się starać, nie muszę poprawiać rzęs miliony razy, tylko już za jednym, dwoma pociągnięciami miam, mam taki po prostu fajny, naturalny efekt i ja nic więcej osobiście nie potrzebuję, więc to jest po prostu wow. Po tych wszystkich tuszach, które miałam, które nie robiły nic i po prostu miałam ochotę, no miałam ochotę po prostu płakać, jak, jak je zaczęłam nakładać na rzęsy. Tak tutaj jestem mega zadowolona i jest to tusz porównywalny do tych drogeryjnych. Jeśli chodzi o szczoteczkę, także bardzo mi się podoba, jest to taka szczoteczka standardowa, to znaczy nie jest silikonowa, ale ona jest lekko wyprofilowana, tak, taka troszeczkę jakby kształt butelki. Na początku się obawiałam, że będzie to zbyt gruba szczoteczka, ale okazało się to bardzo wygodne, bo właśnie między innymi dzięki temu przy jednym, dwóch pociągnięciach ta rzęsa już jest fajnie podkreślona. Więc to jest moje drogie numer jeden i teraz przejdźmy do tuszu z PuroBio, ponieważ wiem, że wiele z Was się nim interesuje i jesteście ciekawe, jak on się sprawdza. Więc tak, jeżeli chodzi w porównaniu do tego z Lily Lolo w czarnym opakowaniu, ja oceniam go troszkę niżej, aczkolwiek nie jest on dużo, dużo niżej. Moim zdaniem jest to dość dobry tusz i myślę, że też można po niego sięgnąć. Co różni ten tusz od tego z Lily Lolo to szczoteczka i jest ona silikonowa.
I tutaj jest pierwszy problem, ponieważ ja osobiście bardzo nie lubię szczoteczek silikonowych i one na moich rzęsach, na moim oku niekoniecznie fajnie się sprawdzają. Ale być może są tutaj z Was, które lubią takie szczoteczki właśnie silikonowe, więc wtedy to może być dobra opcja. Ta szczoteczka na moich rzęsach nie robi nic niesamowitego, nie rozdziela jakoś niesamowicie rzęs, porównywalnie do tej szczoteczki tutaj właśnie tej z Lily Lolo. Ale moim zdaniem jest ona troszkę za twarda i naprawdę trzeba być bardzo delikatnym, żeby gdzieś nie zadrapać sobie oka, no bo wtedy naprawdę jest to dość nieprzyjemne. Natomiast jeżeli chodzi o efekt na rzęsach, to ten z PuroBio ma dość zbliżony efekt do właśnie tego z Lily Lolo. Te tusze naprawdę są bardzo podobne. Z tym, że tutaj w tym PuroBio ja muszę się mm, troszeczkę więcej napracować, troszeczkę więcej namanewrować, żeby uzyskać ten sam efekt, co przy Lily Lolo. Tak więc, jeżeli macie odrobinę więcej cierpliwości i lubicie takie rzeczy, to no, możecie spróbować ten z PuroBio. Natomiast ten z Lily Lolo daje efekt dużo szybciej i dużo pewniej i nie muszę po prostu się e, nagimnastykowywać przy tym. Myślę, że poniekąd jest to właśnie zasługa tej silikonowej szczoteczki, ponieważ ona no, nie osadza tego tuszu na rzęsach tak bardzo jak te, jak te szczoteczki zwykłe. Tak więc dla mnie jest to no, dość spory minus i dlatego też gdybym miała wybierać między tymi dwoma, to zdecydowanie moim numerem jeden będzie ten z Lily Lolo, ponieważ tam to zajmuje chwilę po prostu zrobienie rzęs. Ale tutaj też możecie uzyskać taki no, delikatny efekt i już na przykład przy drugiej, trzeciej warstwie zaczyna to jakoś wyglądać, z tym, że no, trzeba poczekać, aż ta pierwsza warstwa wyschnie, bo inaczej jeżeli nakładamy na rzęsy, to ten tusz i ta szczoteczka po prostu ściąga to, więc mamy takie błędne koło i możemy sobie mazać, mazać, mazać i nic finalnie nie będzie widać, nie będzie efektu. Więc najlepiej jest nałożyć jedną warstwę, poczekać chwilkę, aż ona przeschnie, na przykład przejść do drugiego oka i później znowu na to następną warstwę. Tak jak mówię, ta szczoteczka nie rozdziela jakoś fas- fascynująco niesamowicie, więc, no więc moim zdaniem jest to taki dość dobry tusz, który daje taki naturalny, delikatny efekt. Troszkę czasu zajmuje, aby ten efekt zrobić, natomiast później ten tusz przez cały dzień wytrzymuje nam na, na, na rzęsach, nie kruszy się, nie ma efektu pandy, tak więc tutaj też wszystko jest w porządku. Ale przejdźmy do jeszcze jednego i jest to tusz znowuż z Lily Lolo, ale jest on w białym opakowaniu. I słuchajcie, on różni się przede wszystkim szczoteczką, ponieważ jest ona taka zwykła, prosta, standardowa.
Taki kształt, ja, jaki ma większość jakichś drogeryjnych tuszów. Ja osobiście bardzo lubię takie, takie kształty i one bardzo pasują mo- moim rzęsom. To był jeden z pierwszych tuszów, które ja używała, użyłam i które stwierdziłam, o matko, w końcu jest tusz, który po prostu coś robi, który jest chyba dobry. Wcześniej przed tym tuszem użytkowałam tusz z, z, z Couler Caramel, chyba tak się wymawia tą markę. No i po przejściu z tamtego tuszu na ten zauważyłam znaczną, znaczną różnicę i przy tym tuszu naprawdę dość sporo czasu spędziłam. I uważam, że jest on naprawdę bardzo dobry, tylko ma taki minus, że dość szybko wysycha. On starcza mi na około dwa trzy miesiące, no i później już właśnie zaczyna tutaj w środeczku wysychać, przez co jest nam trudniej, po prostu coraz trudniej nakładać produkt na rzęsy. Ale jeżeli nie lubicie takich grubszych szczoteczek, jakie są w tym czarnym tuszu, no to wtedy ja mam propozycję, żebyście właśnie sięgnęły po ten w białym opakowaniu, bo on ma zwykłą szczoteczkę, a sam produkt, jakby sam tusz jest porównywalny do tego mm, właśnie w tym czarnym opakowaniu. Oba są naprawdę bardzo fajne. Przy tym białym można uzyskać naprawdę taki bardzo fajny, naturalny i, i delikatny efekt, natomiast przy tym czarnym można uzyskać efekt troszkę mocniejszy. Tak więc podsumowując, wszystkie z trzech tuszy nadają się i nie sprawiają, że mamy ochotę wyrzucić po prostu te produkty za okno, bo nic nie robią. Jeżeli lubicie szczotki silikonowe i macie chwilkę więcej czasu, aby poświęcić na malowanie rzęs, to wtedy możecie się zastanowić nad PuroBio. Natomiast jeżeli szukacie szybkiego efektu, lubicie grube szczoteczki i chcecie raz, dwa na szybko podkreślić po prostu rzęsy, to wtedy ten czarny jest idealny. Natomiast jeżeli szukacie takiego delikatnego efektu, standardową, zwykłą szczoteczkę, nie za dużą, nie za małą i nie silikonową, to wtedy także możecie sięgnąć po ten tusz w białym opakowaniu. Natomiast moim numerem jeden jest ten tusz czarny z Lily Lolo i używam go już kilka miesięcy, no i jak na razie po prostu wygrywa. Testowałam oczywiście jeszcze po drodze naprawdę sporo tuszów. Pamiętam, że miałam taki z Boho, które są dostępne chyba w Rossmannie. Miałam też z takiej marki Avril, chyba tak ona się nazywa, także Benecos, więc teraz PuroBio, więc no naprawdę jak widzicie troszkę tego było. Ale pamiętajcie, że każda rzęsa, ka- każde oko jest inne, więc weźcie to pod uwagę i mam nadzieję, że któryś z tych tuszy naprawdę po prostu Wam przysłuży i będziecie z, z nich zadowolone. Jak na razie na ten moment nie mam Wam do polecenia tuszów lepszych, więc Trzymam kciuki. Koniecznie dajcie mi znać, jak tam Wasze przygody z makijażem mineralnym, ale także właśnie z tuszami. Czy macie jakiś, który, z którego jesteście zadowolone, czy raczej po prostu się poddałyście, bo za bardzo to Was frustrowało. Muszę Wam też powiedzieć, że u mnie tusz był ostatnim produktem, jeżeli chodzi o makijaż, który był do wymienienia, czyli był to taki ostatni produkt, który zakupywałam gdzieś w drogerii, nie patrząc na skład, a raczej ignorując ten skład, bo wiedziałam, że jak na razie po prostu nie ma lepszego zamiennika. No ale na szczęście się znalazły, więc fajnie, że mogę się tym z Wami podzielić. Mam nadzieję, że skorzystacie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie kciuka w górę, zostawicie komentarz, wtedy ja zawsze mam więcej motywacji, chce mi się nagrywać, widzę, że tutaj jesteście. No i widzimy się już niebawem w następnym filmie. Szykuję moją aktualizację pielęgnacji, więc wiem, że wiele z Was na to czeka. No i do zobaczenia niebawem. Buziaczki dla Was.